Dlaczego, dlaczego w tym marszu protestujemy przeciwko kodowi?
Przede wszystkim w tym marszu manifestujemy za suwerenną Polską, Polską wierną swojemu chrześcijańskiemu dziedzictwu, za Polską, która nie będzie dawała się ustawiać komisarzom unijnym, tak jak kiedyś komisarzom sowieckim. Manifestujemy za czymś, a nie przeciwko czemuś. To jest przy okazji tego, że federaliści unijni robią swoje manifestacje, a dzisiaj te dwie opcje są bardzo jednoznaczne. Albo Europa Ojczyzn, albo suwerenna Polska, która nie, na, nie da sobie narzucić dyktatu, nie da sobie narzucić mm, kwot imigrantów, nie da po prostu się spacyfikować przez Brukselę. I to jest marsz tej wolnej Polski.
Czy to jest marsz poparcia dla Prawa i Sprawiedliwości, czy...
Nie, to nie jest marsz, marsz poparcia dla rządu. Rząd organizuje swoje własne manifestacje, Prawo i Sprawiedliwość. To jest marsz narodowo-katolickiej opozycji, która jednakowoż nie chce, żeby obce siły wtrącały się do Polski. To jest marsz opozycji, która mówi inaczej niż Prawo i Sprawiedliwość Jarosław Kaczyński, że nie ma alternatywy wobec Unii Europejskiej w obecnym kształcie. Nie, mówimy tak. Albo będzie alternatywa wobec Unii Europejskiej w obecnym kształcie, albo trzeba będzie z niej wystąpić i budować inne porozumienie w Europie Środkowo-Wschodniej, dlatego że w tym lewicowo-liberalnym molochu, który coraz bardziej przypomina scentralizowane państwo, po prostu trwać nie możemy.
Dziękuję uprzejmie, zapomniałem przedstawić, pan poseł Robert Winnicki, teraz niezrzeszony.
Prezes, prezes Ruchu Narodowego. Dziękuję.
Ruchu Narodowego. Dziękuję. Stoimy przed kościołem Świętego Floriana, a tutaj pytam się uczestników, dlaczego demonstrujecie przeciwko kodowi?
Szanowni Państwo, po mszy świętej będziemy formułować tutaj marsz Odwagi Polsko Maryja Zwycięży Stop Targowicy.
Przede wszystkim dbamy o Polskę. Mamy na uwadze interes Polski, interes Polaków, a nie Unii Europejskiej i pani Merkel. Jeżeli mamy być w Unii, to mamy być na warunkach godnych dla nas, dla Polaków.
Będzie on przebiegał w ten sposób, że będziemy musieli wyjść na tę tutaj trasę wiodącą na drugą stronę Wisły.
Nie zgadzamy się z panem Petrus, panem Schetyną i Kijowskim, dlatego że ich polityka prowadzi do zagłady państwa polskiego i narodu.
I teraz jak będzie ten formowany pochód?
Stąd też nasz marsz antykodu i działanie, odpowiedź i pilnowanie tego, co się dzisiaj dzieje.
Najpierw będą motocykliści. Proszę się rozsunąć na prawo i na lewo, żeby środkiem tutaj tej alei
Pani?
I, znaczy ja też, ja z Rawy Mazowieckiej przyjechałam, żeby właśnie się przeciwstawić targowicy.
zrobić więcej miejsca. Prosimy o to, by panowie, jeśli już są przy feretronie, żeby ten feretron przesunąć w stronę,
Nie życzę sobie, żeby donosić na mój kraj i działać na szkodę Polski.
Niejako ta manifestacja jest pewnym poparciem dla Prawa i Sprawiedliwości.
w stronę motocykli. Motocykle idą pierwsze.
Tutaj demonstrują.
Też, tak.
Ja jestem sympatykiem Prawa i Sprawiedliwości, także pod tym wszystkim, co robi Prawo i Sprawiedliwość, ja się podpisuję.
Prosiłbym, tutaj stoi pod pomnikiem księdza Skorupki
Pan prezydent i
Czy...
taki feretron.
obecny rząd wspieramy, po to tu jesteśmy.
Bardzo bym prosił, żeby tam zgłaszano się panowie, szczególnie
O, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
mężczyźni, żeby się tam zgłaszali po
Jaka ładna. Dlaczego uczestniczymy w manifestacji antykodziarskiej?
Mm, Dlatego, że kodziarze to są zdrajcy. To są biurokraci, którzy jedli z tego samego koryta, powodziło im się nieźle, e, likwidowali Polskę małymi krokami, e, no i ogólnie chodzili jak skarżypyty e, do Brukseli.
A czy ten marsz, czy przyszedł pan tu w ramach poparcia dla Prawa i Sprawiedliwości, czy po prostu...
Przyszedłem e, poprzeć Polskę i siebie również.
Ale rząd też popierasz, mam nadzieję.
No, rząd popieram, przyglądam się z nieufnością na ręce, tak? Każdemu politykowi będę patrzył na ręce, nawet gdyby to był, dajmy na to, Artur Zawisza, gdy miałby władzę w Polsce, każdy. Bo jesteśmy nauczeni tego, że nie możemy być do końca ufni. Bo jedno nieraz polityk mówił, a drugie robił. A ja nie lubię takich polityków. Ja lubię polityków wyrazistych, którzy to, co mówią, tak jak, o, tak jak Orban. To jest mój wzór. Takiego premiera bym sobie życzył. Który się przeciwstawia, który się przeciwstawia całej szajce z Brukseli, tych komuchów, którzy chcą wprowadzić N W O, którzy chcą nam e, zamykać nas w klatkach. To nie jest, to nie jest jakiś science fiction, bo to się dzieje. A muzułmanie? Muzułmanie to są, proszę pana, tylko i wyłącznie ich narzędzie.
Czy, czy Kaczyński może być tym Orbanem?
Fanatyczne narzędzie. To się okaże, mam taką nadzieję, bo zrobili już ileś małych kroczków. Może nie mogą zbyt wielkich tych kroczków zrobić, bo przez ileś lat strasznie rozmontowano państwo polskie. Zresztą słyszeliśmy za kulisami przy ośmiorniczkach, tak? Z H, dupa i kamieni kupa.
Dziękuję bardzo. Proszę pani, dlaczego, pani Katarzyno, dlaczego tu się zebraliśmy i dlaczego uczestniczymy w Marszu Odwagi, Odwagi Polsko?
E, Odwagi Polsko, no bo Polska powinna stać się wreszcie odważnym krajem. No i za, zakluczę to w trzech słowach. Bóg, honor, ojczyzna.
Czy jest to marsz poparcia dla Prawa i Sprawiedliwości?
E, tutaj już wkracza pan w tematy takie bardziej polityczne, że tak powiem, związane z partyjnością, tak? E, żadna partia nie gwarantuje Polsce, że tak powiem, suwerenności. To naród, tak? To my ludzie. Jesteśmy siłą tego narodu i ci, co są tutaj, to, że tak powiem, w dobrej mierze idziemy wszyscy razem z narodem.
Czy przyszło dużo osób, czy jesteście usatysfakcjonowani z...
Czy przyszło dużo osób? No, wydaje mi się, że jest bardzo dużo osób i no, są to osoby, że tak powiem, wzór naszego społeczeństwa.
Że dziękuję bardzo naszych ulubionych polityków, panem Marianem Kowalskim. Panie Marianie, ten marsz jest za czymś czy przeciwko kodowi?
<laughs> Ten marsz jest za tym, żeby Polacy żyli w suwerennym kraju, żeby nie byli szantażowani przez zdrajców kodziarskich i żeby żadne stolice nie tupały nogą na Polskę. To jest nasz kraj, nikt nie będzie nam dyktował, jak mamy go urządzać. Wynik wyborów trzeba uszanować i nie wzywać na odsiecz żadnych obcych agentur. Jeżeli K O D chce ustawiać się przeciwko narodowi i łamie demokrację, no to musi być zepchnięty na margines życia publicznego.
Czy to jest marsz? No tak wyszło, że jest to marsz, który poparcia dla PiSu, chcąc nie chcąc, tak? Ponieważ Nogami, rękami narodowców y, uderza się w, w kot.
Ja myślę, że nie możemy być w takich momentach małostkowi. Pamiętajmy, że w naszej historii zawsze było najtrudniejsze połączenie sił patriotycznych i dlatego zawsze przegrywaliśmy. Dzisiaj musimy wyznaczyć wspólny kierunek i realizować go bezwzględnie, niezależnie od tego, kto tej koalicji patriotycznej się zapisze. Jeżeli Bóg dał zwycięstwo PiSowi, to PiS jednocześnie wziął na siebie obowiązek i odpowiedzialność doprowadzenia do końca tego, co obiecał narodowi. My słuszne reformy będziemy wspierać, będziemy wspierać ten rząd, jeżeli będzie działał w imię polskich interesów. Na pewno nie chcemy doprowadzić do sytuacji, że ten rząd odejdzie, a przyjdzie rząd kodziarski z Petru ministrem finansów, durniem, który nie zna historii Polski i ze Schetyną, który będzie znowu kazał torturować kibiców. Ja przestrzegam, kto nie ufa temu rządowi, to niech sobie pomyśli, jaki może być następny, jeżeli ten rząd będzie obalony.
E, A, to, a jak pan ocenia posunięcia gospodarcze Prawa i Sprawiedliwości?
Ja jestem, ja jestem daleki od chwalenia jakiegokolwiek rządu za decyzje gospodarcze, bo państwo ma strukturę socjalistyczną i wyjść z tego bagna jest bardzo trudno. Jednak widzę, że niektóre posunięcia są bardzo słuszne. No chociażby, chociażby oddanie sześciolatków rodzicom, niewypuszczanie do cywila najlepiej wyszkolonych żołnierzy po dwunastu latach służby, twarde stanowisko wobec Unii Europejskiej, zdystansowanie się od banderowskiego rządu Ukrainy. No i co mnie szczególnie ucieszyło, to to, że na przykład rolnicy będą mogli swobodnie sprzedawać swoje produkty. Tak? Do tej pory Unia tego zabraniała i rząd Platformy i P S L u też stał na twardym stanowisku, że polscy rolnicy nie mogli być gospodarzami na swoim. Dzisiaj mogą sprzedawać na razie do czterdziestu tysięcy złotych rocznie swoje produkty. Ja bym chciał, żeby mogli sprzedawać bez ograniczeń, bo dopłaty unijne nie mogą być jedynym źródłem dochodu polskich rolników.
E, No dobrze, a z drugiej strony jak pan ocenia w takim razie ustawę o gruntach rolnych, gdzie em, ta możliwość e, zbywania tej ziemi z- przez tą ustawę została znacząco ograniczona?
No cóż, wiemy, że tutaj jest próba zapobiegania temu, żeby ziemia polska była sprzedawana przez tak zwane słupy w ręce zagraniczne. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby ziemia była w polskich rękach. Przypominam, że państwa, które chcą utrzymać suwerenność, gwarantują swoim obywatelom pierwszeństwo w utrzymaniu ziemi w swoich rękach. Najlepszy przykład, może nie z naszego kręgu kulturowego, ale w Izraelu cała ziemia jest państwowa, dzierżawiona rolnikom na dziewięćdziesiąt dziewięć lat. Żeby nie było czegoś takiego, że Arabowie będą wykupować ziemię. Ja jestem oczywiście przeciwnikiem trzymania ziemi w państwowym ręku, ale musimy też jednak nie dopuścić do sytuacji, że rolnicy będący w trudnej sytuacji finansowej będą sprzedawali ziemię w obce ręce. Jak sprzedamy ziemię w obce ręce, to praktycznie nic nam nie zostanie oprócz czczej gadaniny i możliwości pomachania flagą. Ziemia to fundament posiadania własnego państwa i suwerenności.
E, Dziękuję pięknie.
Dziękuję.
Antykodu.
Dlatego, że KOD jest opłacany przez Sorosa do zdewastowania naszego państwa polskiego, które już jest przez dwadzieścia pięć lat dewastowane i jeszcze do końca, do wykończenia. I na to nie ma zgody Polaków. Owszem, ta e, przybyła z, od Stalina e, naleciała Hazaria, może sobie kodować, nie kodować, może jeździć do Brukseli, do Moskwy i gdziekolwiek, no to, ale nie będzie zgody na to Polaków, a to jest Polska i to jest nasza racja, a nie hazarstwa nasłanego przez Stalina. Stąd będziemy chodzili do skutku, a w razie czego mam nadzieję, że rząd znajdzie w sobie na tyle siły, żeby zagonić za kraty i druty. To są przestępcy udający się do obcych po pomoc. To tak jak było to w Targowicy, podczas targowickiej sprzedajnej. I dlatego idziemy, chodzimy z różnymi hasłami, pod różnymi, nie zawsze się zgadzamy z tym rządem, ale będziemy do skutku walczyli o Polskę, bo to jest nasza racja stanu, a nie jakichś przybłędów z różnych stron nie, świata, którzy uzurpują sobie prawa rządzić Polską. Nie, tu jest naród od tysięcy lat zamieszkały i to on będzie decydował o tym, jaka jest Polska, gdzie jest polskie miejsce w świecie i jak będzie się rządzić w swoim własnym kraju. Stąd nie będą żadni Rzeplińscy i inni dyktować nam, Polakom. Co jest komunistyczni sekretarze, nie sekretarze, którzy obłowili się na tak zwanej transformacji bandyckiej zresztą, bo to jest bandycka transformacja, obłowili się i sądzą, że będą nadal Polskę poniewierać. Nie pozwolimy na to.
To pan już troszkę wyprzedził moje drugie pytanie, czy w takim razie PiS jest tą dobrą zmianą i on zrobi to, co ma zrobić?
Czy dobrą zmianą? Dla mnie nie jest to najlepsza zmiana, ale o wiele, o wiele lepsza niż dotychczasowe wszystkie rządy Od początku tej tak zwanej transformacji. Mam nadzieję, że dojdzie do władzy ruch narodowy i wówczas będzie naprawdę dobra zmiana, bo nie będzie się cackał tak jak dzisiaj PiS ze sprzedawczykami. Ci, którzy powinni siedzieć w kryminałach, dzisiaj uzurpują sobie prawo do władzy, a porządni ludzie siedzą w kryminałach za to, że po prostu walczą o Polskę. Można spojrzeć w różne, do różnych sądów w całym kraju, gdzie są skazywani, między innymi i ja. Byłem przed sądem postawiony za to, że powiedziałem prawdę o wyborach samorządowych w dwa tysiące czternastym roku. I także lepsza zmiana na pewno będzie wówczas, kiedy dojdzie do władzy ruch narodowy.
Ale który ruch narodowy? Bo ten ruch narodowy się non-stop roz...
Nie, ruch narodowy jest jeden, a że są opcje różne w ruchu narodowym, no to są tak jak i wszędzie, tak jak kliki są i w Platformie, i w PiSie, wszędzie to samo i w ruchu narodowym. Natomiast ruch narodowy to jest ci, którzy noszą mieczyki, a noszą i z Młodzież Wszechpolska, i O N R, i stronnictwa różne narodowe. Także, no, ale się połączą, wcześniej czy później się połączą i stworzą porządny rząd, polski rząd.
Dziękuję uprzejmie. Marsz antykod Odwagi Polsko powoli dobiega do końca. Trwają właśnie ostatnie przemówienia. Na marsz przyszło mniej więcej, oceniamy z kamerzystą Łukaszem, około cztery tysiące osób. Nie wiem, czy o tym mówiłem, ale było spokojnie, było godnie. Imprezę możemy uznać za udaną. Po, po manifestacji antykodowskiej, która kończy się teraz na Placu Zamkowym, przeskoczyliśmy płynnym ruchem po sąsiedzku na Plac Piłsudskiego, gdzie swoją imprezę mają kodziarze. Dużo, dużo osób, wciąż schodzą nowi. Złapaliśmy się na pogróżki, jakie płynęły ze sceny w stronę prezydenta Andrzeja Dudy, chcą go zamykać. No to tyle, z kodziarzami nie będziemy gadać, bo nie jesteśmy w nastroju.